Kochani, witam was serdecznie na moim kanale w kolejnym wishowanku, tym razem z Honkai Star Rail. Kochani, mamy wtorek, wtoreczek i nowy upgrade patch w Honkai Star Rail. Tym razem jest wyjątkowy patch, bo mamy dwa kropka zero, co znaczy nowa mapka, nowy świat, nowe postacie, nowe story. Ale my się nie skupimy na nowym story, lecz... U, nawet trzysta sześćdziesiąt dostaliśmy, okej. Lecz skupimy się na nowej postaci. Jest to Black Swan, ja sobie to potem ogarnę. dziesięć wishy mamy, pamiętajcie, żeby odebrać dodatkowych. E, dobra, warp mamy tu. Ok, kochani, mamy tak, standardzik, nie mam na razie nic. Mamy powrót Dan Hengai i nasza piękna Black Swan. Nie wiem, czy pójdę po jej broń, zobaczymy. I jeszcze mamy Miszę, nową czwóreczkę. Kochani, mam dwadzieścia wishy. Lecimy. trzydzieści. Nie ma. trzydzieści. Marsza wpadła, ale jedna mogłaby nam dać dwie. czterdzieści. Wiecie co, ja bym mogła mieć szczęście, moglibym w końcu. Ciągle mi leci, ale mamy nowego Miszę. Ciągle mi lecą postacie po osiemdziesiątym. pięćdziesiąt. Dajcie mi ją wcześniej. I błagam, żeby było wygrane. No patrzcie. O, pani ze złamanym karkiem. Jakby kto nie wiedział, to widzicie się w story. sześćdziesiąt. O! Jezus Maria, pierwszy raz na sześćdziesiątce mamy. Oh my god! Proszę, wygrajmy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, proszę, wygrajmy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Ja wygram tylko dwa razy w tej grze, może trzy. Nie, wydaje mi się, że dwa. A trochę tych postaci szłam. O, nie wiem, kiedy będzie. Proszę, Black Swan, dajcie Black Swan. Chciałabym tak bardzo pójść po jej broń. Black Swan. Boże, dalej się nie dało. Black Swan, pokażę. Jest, kochanie, wygrane na pięćdziesiąt pierwszy raz na sześćdziesiątym którymś wishu, bo nie policzyłam teraz. Oh my god, Boże, wygrana. Wiecie co? Lecimy po broń. E, detail. Jak my to tutaj mamy? Okej, ja w ogóle nie szłam. Dobra, dziesięć. dziesięć. Ale mamy do Miszy. Jeszcze tylko na jeden wpadnie. dwadzieścia. Coś mi tutaj nie. Okej, to chyba nie jest już nowa. trzydzieści. No, wpadnij, proszę. trzydzieści.
I też jedna. czterdzieści. Jak to będzie tu wyglądać? Dalej nie ma. O, ale mamy dwie te. Okej. Czekajcie, szybciutko. Szybciutko zaraz zapełnimy. No to też nam powinno starczyć. Tak. I jeszcze tutaj. Okej. pięćdziesiąt. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, czekajcie, pięćdziesiąt. sześćdziesiąt. No dawaj, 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 dawaj. Dawaj, jest, jest. Jest? Może powiem wam czasami, że to yy, ta tęcza tak słabo świeci, ale chyba nie, nie? A, sześćdziesiąt. Przydałyby się trzy. Zobaczmy, czy będę... Nie, nie mam z czego zbierać. No to lecimy pojedyncze. A, sześćdziesiąt dwa. sześćdziesiąt trzy. Ojej, ojej. Pierwszy raz idę po broń. I mogliby mi dać ją, kurczę, no. A nie zapominajcie, że macie jeszcze na mailu do odebrania, kto nie odebrał. O, Yukong. E, to macie jeszcze e, tego. Doktora Rati, darmową piąteczkę. Coś, czego Genshin nigdy nie zrobił, a Honkai Star Rail zrobił. Ja już przestałam liczyć, już się pogubiłam. Ale jesteśmy przed siedemdziesiątym, to ja wiem na pewno. Okej. Wiecie, jeszcze takie szybciutkie tutaj. Dosłownie szybciutkie, bo e, nie liczę, bo mam jakieś trzydzieści, dwadzieścia, trzydzieści już zrobione. Ale liczyłabym, żeby mi czwóreczka chociaż poleciała. O! No jeden lajk wpadł. Fajnie. Okej. Dwa. To jeszcze możemy dwa wishe zrobić. Wiecie, tak, tak wishujemy na maksa, nie? Dobry banner, dobry. No, jesteśmy przed siedemdziesiątką. No. Kurczę, nie będzie szczęśliwy. A to będzie szczęśliwy? Mm, proszę, bądź szczęśliwy. Kurczę, nie. Ale wiecie, nie, nie ma tragedii. Mam, później sprawdzę, jestem przed siedemdziesiątym wishem, mniej więcej. Nie ma tragedii, bo padła mi Black Swan.
I oczywiście e, nasza piękna March, no tylko na C dwa, jak widzicie. Jakoś March mi nie leciała. To to w ogóle mi nie leciała. No wiecie, tutaj może polecieć wam Bron, a nie zawsze może wam polecieć. No Misza jest cute, ja nie powiem, że nie, on jest cute. No i właśnie ma tutaj ten znak, który mają wszyscy z Ekspresu, więc pewnie dołączy. No i witaj, hello lady. Och, jesteś przepiękna. A w ogóle mam co jej ubrać? Lajkon jakikolwiek. No dobra, trochę lajkonów mamy. Coś, coś skleimy z tego. No dobra, moi drodzy. To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz mile widziany. Życzę wam też mega szczęścia w wishowaniu po Black Swan czy po Dan Henga nowego. Poza tym życzę wam miłego dnia i pamiętajcie, żeby wejść w inne filmiki i zapraszam was też na Discorda. Trzymajcie się, hejo!